Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na sobotę, trzynastego lipca. Wspomnienie świętych pustelników Andrzeja Świerada i Benedykta. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Uczeń nie przewyższa nauczyciela, ani sługa swego pana. Wystarczy uczniowi, jeśli będzie jak jego nauczyciel, a sługa jak pan jego. Jeśli pana domu przezwali Belzebubem, o ileż bardziej jego domowników tak nazwą. Więc się ich nie bójcie. Nie ma bowiem nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie jawnie, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Dyspozycyjność wobec Boga jest konsekwencją dotrzymania słowa, jakie daliśmy podczas Chrztu Świętego. Przyjmując sakrament inicjacji chrześcijańskiej, oddaliśmy się Bogu, staliśmy się Jego własnością.
Dlatego bardziej wyrazem uczciwości niż wspaniałomyślności jest pełnienie woli Bożej. Jednakże bycie do dyspozycji Boga nie jest ubezwłasnowolnieniem, ale wyśmienitym wykorzystaniem wolności, ponieważ Bóg pragnie wyłącznie dobra człowieka. Idąc posłusznie za natchnieniami Ducha Świętego, życie człowieka staje się fascynującą przygodą. Najpiękniejsze jeszcze przed nami. Trzeba ufać Bogu i pozwolić Mu się we wszystkim dać prowadzić. Nie bój się, nie lękaj się. Jest przy tobie Chrystus. Wypłyń na głębie. Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!